Mieliśmy okazję przegrać kilkanaście, a w zasadzie łącznie to kilkadziesiąt godzin w Half-Life Alyx. Dzięki uprzejmości H T C i wykorzystaniu gogli H T C Vive Cosmos mogliśmy zakosztować tego wirtualnego świata, który przeniósł nas zupełnie do nowego uniwersum, tak na dobrą sprawę. I jakby na to nie spojrzeć, do świata, który był łudząco podobny do rzeczywistego. Można dotknąć niemalże wszystkiego, butelki można, można porozbijać, można otwierać szafki, ale
Co więcej, butelki czasami trzeba nie rozbijać. To jest właśnie...
też hint do jednego z bossów, na pewno trzeba się będzie z tym zapoznać, jeżeli planujecie pograć i to wtedy wymaga dużo zręczności i opanowania,
Tak, tak, tak. Dokładnie. Trzeba naprawdę... Gra, w której trzeba uważać na to, żeby po prostu czegoś nie stłuc. Czegoś takiego jeszcze w P S-ach nie było.
zwłaszcza w V R-owych.
Tak, dokładnie.
Ale brakowało mi jednej rzeczy. Ta interakcja, jeśli już była możliwa, to często była mocno nienaturalna. Niestety chwyt w tej grze, jeżeli nie korzystamy z zestawu Valve Index, jest zero-jedynkowy. Otwarta dłoń, zamknięta dłoń. I jeżeli chciałem chwycić często jakąś szufladę, jakąś butelkę, skrzynkę, to czasami nienaturalnie wykręcało mi tę rękę, żeby dopasować do uchwytu, albo chwytało za bok, co no, wprowadzało to takie poczucie dyskomfortu.
No mnie bardziej irytowało to, że czasami ręka jakby blokowała otwieranie drzwi, która bo faktycznie jedyne fizyczne elementy, które są w grze, to są nasze ręce. Możemy nawet sobie teoretycznie przez siebie otworzyć drzwi i gra na to nie zareaguje, bo nie czuje, gdzie jest nasz tułów. Ale jeżeli zablokujemy jedną ręką drzwi, no to już drugą nie otworzymy, bo druga ręka blokuje ten ruch. Także...
Tak, więc jeżeli chcecie grać w Half-Life Alyx, to zabezpieczcie sobie, zabezpieczcie sobie przede wszystkim dużo miejsca w pokoju, bo jeżeli będziecie chcieli grać tak jak ja, gdzie w zasadzie poruszałem się tylko joystickiem, ustalając ciągły system poruszania się, więc nie było przeskoków, a po prostu moja postać szła, plus
Ale to zwiększa tak naprawdę tą imersję. Oj tak. Tak, to jest w sumie jedyny słuszny sposób przemieszczania się w tej grze moim zdaniem. Naprawdę bardzo szybko człowiek przestaje czuć, że, że joystickiem się przemieszcza.
obracając się.
To jest jakieś takie dosyć intuicyjne, zwłaszcza, że możemy te parę kroków wokół siebie zrobić, to gra naprawdę da się w ten świat wejść, dosłownie. Jeszcze co do detali chciałem też przy-, zwrócić uwagę, nie wiem, czy grając spróbowałeś sobie na przykład podnieść łyżeczkę, taką zwyczajny kawałek sztućca, wycelować nią broń, strzelić i normalnie widzisz, że na tej łyżeczce odbiła się kula w miejscu, w którym trafiłeś.
Tak akurat nie próbowałem.
Także naprawdę dbałość o detale jest niesamowita. Twórcy no, mieli ten czas i faktycznie wszystko przemyśleli prawdopodobnie, co człowiek może zrobić. Nawet jak weźmiesz sobie pudełeczko zapałek, przyłożysz do ucha, postukasz, to słyszysz tam te zapałki w środku ruszają się. No, niestety nie można palcem wypchnąć tego pudełka, żeby sobie jednej zapałeczki zabrać.
Aż tak dokładnie, ale można zagrać nawet na pianinie, można pisać mazakami po oknie.
Aż tak może nie. Tak, dokładnie.
Na pewno każdy z Was widział wiralowe wideo, gdzie jeden z nauczycieli przeprowadził lekcję w Half-Life Alyx.
No to są...
Po prostu wziął markery, które są na samym początku gry i zaczął pisać po szybach, tłumacząc zagadnienia z trygonometrii.
Tak.
Mega super rzecz. Dodatkowo na dynamikę wpływają te ręce, o których powiedziałeś, bo bardzo często eksplorując i przeglądając szafki, szuflady, Nie musimy używać chwytu, a po prostu wsuwamy sobie dłoń między szafkę a drzwiczki i otwieramy jedną, drugą, trzecią, piątą. Idzie to bardzo szybko.
Dokładnie.
Ale tak jak powiedziałeś, ręce są fizycznym elementem, więc trzeba pamiętać o tym, żeby je wyjąć i wsadzić do następnej szafki.
Znaczy do chwytu... Tak, łatwo jest o coś zahaczyć i pozrzucać. A chwytu to oczywiście, bo nie powiedzieliśmy, ale może nie wiecie, w grze Alyx mamy chwyt magnetyczny, tak jak w poprzednim Half-Life'ie drugim mieliśmy ten Gravity Gun tak zwany.
Mhm.
Tak tutaj przeniesiono to na ręce i dla naszego ułatwienia tak naprawdę, co bardzo szybko, intuicyjnie człowiek podłapuje, po prostu możemy przyciągać przedmioty do siebie i chwytać je w locie. To jest też rewelacyjne rozwiązanie, dotychczas niespotykane w grze i bardzo pod V R tak naprawdę zrobione, ale dobrze to wyszło, naprawdę naturalnie.
Tak. Dobrze to wyszło, można się przyzwyczaić, ale nienaturalną rzeczą dla mnie było to, że jeżeli już miałem wyciągniętą broń, to cały czas miałem tę broń. Nie musiałem trzymać zaciśniętej pięści, do czego jestem przyzwyczajony z innych gier. Jeżeli już coś chwycę, to żeby to nie upadło, muszę to trzymać. No, akurat Half-Life ma tutaj tę rzecz, że przerzucamy sobie prostym menu w prawą rękę, czy to jest broń, czy to jest shotgun, czy to jest klucz.
Tak. No, za szybko byś się cofał po etapu, gdzie ja tą broń zostawiłem.
<laughs> Tak, zdecydowanie. Ale idąc za tym, w pewnym etapie gry dostajemy latarkę. I ona jest przymocowana do lewej ręki.
O tak.
Prawa ręka, tak jak powiedziałem, jest zafiksowana na broń. Oczywiście można, tak jak na pewno, na, na pewno to skontrujesz, można szybko zmieniać broń na rękę, ale korzystając z magnetycz-, magnetycznych rękawic, widzę, leży magazynek, chcę go podnieść. Podnosi się po prostu zaciskając pięść i szybkim ruchem do siebie. Ale lewą ręką też świecę, cokolwiek widząc w tej ciemności, więc mam światło, siup, ciemno, złapałem coś w locie, bo wiem, że to teraz zaraz tam będzie, idzie się do tego przyzwyczaić.
Dokładnie, światła nie ma.
Odkładam sobie do plecaka i znowu mogę świecić. Strasznie mnie irytowało to, że gra zmusza nas do podążania tymi torami, że latarka jest na lewej ręce, broń jest w prawej ręce. Nie ma możliwości odwrócenia tego.
No, powiem szczerze, że nie zwróciłem na to uwagi. W sensie zwróciłem uwagę, że tak jest, jak mówisz, zablokowana, ale nie przeszkadzało mi to. A sam motyw wydał mi się naprawdę świetny, bo jak normalnie w F P S-ach gracie i macie latarkę, no oczywiście zawsze świeci przed tobą.
Z celownikiem.
Tam, gdzie myszką wskażecie, zawsze tam jest ten snop światła i wszystko widać. Po prostu etapy w ciemnościach są takie, że macie dookoła czarną obwódkę, a w środku macie latarką podświetlone, jest więcej cieni, troszkę mroczniej, ale dokładnie, ale tutaj naprawdę trzeba się pilnować, bo wystarczy na chwilę gdzieś indziej spojrzeć i nie przesunąć tam ręki i nie widzisz, co tam jest.
Nawet największe skradanki tak mają.
Tak samo jak gdzieś trzeba broń przeładować, a tą latarkę masz na ręce, to w momencie przeładowywania broni, no świecimy gdzie popadnie tak naprawdę i nie widzimy, co się do nas zbliża. To tak masakrycznie, dokładnie i słychać tak naprawdę, bo oczywiście gra też wspiera dźwięk przestrzenny i słychać, jak się do ciebie potwory zakradają.
A słychać.
To jest, to jest rewelacyjne tak naprawdę i samo w sobie już rewelacyjne na tle no, gier pierwszoosobowych tak naprawdę. Właśnie to operowanie latarką.
Jeżeli jesteś początkującym graczem, ja ustawiłem sobie poziom trudności na normalny i zacząłem eksplorację świata. Okej, amunicji było wystarczająco, ale jeżeli chciałbym zestrzelić każdego jednego wroga, każdą jedną pułapkę rozbroić po drodze, brakłoby mi jej w pewnym momencie. Jeżeli nie eksplorowałem dokładnie, chcąc po prostu jak najszybciej przejść do dalszych etapów, bo wiem, że tam się dopiero, w połowie gry się dopiero zaczyna zabawa, tak na dobrą sprawę, e, można powiedzieć. I miałem straszne, frustrujące fragmenty, gdzie mam na przykład ostatni magazynek, trzy naboje i czterech wrogów na mnie potrze- czterech wrogów na mnie idzie, a ja trzech naboi potrzebuję, żeby zabić jednego.
I jest coś takiego, że nie masz co zrobić.
No tak, tak. Gra nagradza eksplorację. Gra nagradza i nawet nie tyle nagradza, co wymaga nas tej eksploracji, ale, ale to jest przyjemna eksploracja. Znaczy przynajmniej dla mnie była, bo tak w innych grach, gdzie faktycznie eksploracja polega na tym, że mamy każdy kosz na śmieci, tak, trzeba podejść, naciśnij E, o, otwiera się ekwipunek, no weź wszystko, idziemy dalej, znowu E, weź wszystko.
Taki właśnie Skyrim, Gothic i tak dalej.
No dokładnie, nie? To, to jest po prostu męczące, a tutaj tak naprawdę trzeba wypatrywać rzeczy.
Wszystko przerzucasz od razu.
To jest też fajne, że tak naprawdę no niektórzy narzekają, że to jest nierealistyczne, że w tym całym postapokaliptycznym świecie wszędzie jest porzucana amunicja, po jakichś skrzynkach pochowane, no ale to, to, to jest gra, to tak musi niestety wyglądać.
Czasami podświetlają. No oczywiście.
Więc tutaj ciężko się to przyczepić, ale właśnie to jest fajne, gdzie wchodzimy do pomieszczenia i widzimy szafkę, jest jakieś butelki, weźmiemy sobie ręką, odsuniemy sobie butelki, widzimy, że za nimi jest tak naprawdę jakiś, jakiś magazynek czy, czy granat.
Wchodzimy do pomieszczenia, które jest pomieszczeniem po prostu, gdzie ludzie się przebierali, gdzie są takie typowe metalowe szafki i każdą jedną możesz otworzyć, do każdej możesz zerknąć.
Tak.
Jest biurko, na którym stoi komputer.
Dokładnie.
Możesz przesunąć wszystko oczywiście z tego biurka, ale do szuflad możesz zajrzeć. To było po prostu dla mnie super, fajnie,
I warto. I to naprawdę trzeba się pochylić, ręką sięgnąć, otworzyć szufladkę, spojrzeć, nie ma, zamknąć kolejną.
ale na dłuższą metę, kiedy był etap, którego już chciałem po prostu, który chciałem już opuścić, nie chciałem tam być więcej, a widzę, nie wiem, dwa magazynki, pięć nabojów do shotguna, nic z tym nie zrobię. Mówię, nic z tym nie zrobię i musiałem szukać na siłę, co mnie bardzo mocno irytowało.
Ta gra, tak jak i wszystkie poprzednie Half-Life'y, nagradza u nas zabawę otoczeniem, czyli możemy wykorzystywać wybuchy, beczki, tak naprawdę zrzucać na przeciwników jakieś elementy. Jest dużo takich możliwości i to też pozwala oszczędzić amunicję, więc do takiego typu gry trzeba się przyzwyczaić.
No właśnie, nie jest to taki typowy straightforward, o którym mówiliśmy na początku.
Tak. No i trzeba też celnie strzelać, bo to, co mówiłeś, że trzy naboje to, to jest to minimum, ale tak naprawdę można dużo więcej naboi zmarnować na przeciwnika, jeżeli niecelnie strzelamy.
No, no bo amunicji... No jedna z pierwszych ulepszeń do broni, którą wziąłem, to było wskazywanie czułych punktów w pistolecie, żeby nie marnować amunicji.
Tak, tak. To też jest kolejna rzecz, którą warto omówić, właśnie obsługa broni. Tak nas wszystkie gry dotychczas przyzwyczaiły. Oczywiście poza tymi na V R, które skupiały się na broniach, gdzie jakieś sztuczne strzelnice i tak dalej.
Gun Club V R na przykład.
Dokładnie, to tak naprawdę stąd podejrzewam, znaczy stąd zaczerpnięto, no mniej więcej tak to wygląda jak w Gun Club V R.
Trzeba zarówno wyrzucić magazynek, wziąć nowy, wpakować go celnie w broń i później odciągnąć, przeładować.
Dokładnie. I to wszystko w czasie, kiedy nadchodzi na ciebie no, armia tych no, zombie tak naprawdę.
I jeszcze na ciemnym etapie, gdzie jest czarno, latarką sobie świecisz, bo musisz tej drugiej ręki użyć, nic nie widzisz.
Tak. I nic nie widzisz. Więc trzeba też pewnej wprawy nabrać, żeby to robić. No jeszcze przy okazji się przemieszczając tym joystickiem, bo wiadomo, jak stoimy w miejscu, to za chwilkę nas no, dojadą. <laughs> Jak też mamy też, otworzymy sobie jedyny H U D, który tak naprawdę mamy, czyli menu wyboru broni.
Zdecydowanie.
Jak przytrzymamy sobie odpowiedni klawisz, to możemy sobie zmieniać bronię.
Mhm.
To tam też mamy tę amunicję podaną i na drugiej ręce mamy sobie stan życia i, i waluty, którą do ulepszenia wykorzystujemy.
I waluty. I waluty. Rzeczą, która chyba najbardziej mnie irytowała w Half-Life Alyx, to zagadki. Cała seria słynie z tego, że nie jest właśnie prostoliniową strzelanką eksploracyjną, ale również bardzo często, tak jak można powiedzieć, takie Tomb Raidery z najlepszych lat, Potrafiło zaskoczyć super zagadką, na którą siedziałeś czasem pięć minut, czasem dziesięć. Oczywiście nie za długo, tak jak to w starych Tomb Raiderach było na PlayStation jeden, dwa, że siedziałeś trzy godziny nad zagadką i to było takie o! <laughs> Czemu nie mogę tego zrobić? Ale w Half-Life'ach było troszeczkę tych elementów logicznych, tych łamigłówek. Tutaj były dosłownie cztery rodzaje zagadek na krzyż, tak można to powiedzieć, które były raz, że dziecinnie proste, dwa, że jeżeli zrobiłeś coś źle, to ojej, spróbuj jeszcze raz.
A tutaj mówisz o tych, o tych, o tych zagadkach, które tak zwanym hakowaniu obiektu, bo mamy takie narzędzie do hakowania elementów elektronicznych, tak, dokładnie.
W standardowych zagadkach, czy na przykład obracanie kuli, gdzie trzeba było połączyć punkty. Super magiczny klucz.
I tam faktycznie są takie minigierki zręcznościowe, ale o ile to jest powiedzmy łatwe, za łatwe tak naprawdę po pewnym czasie, przynajmniej dla nas doświadczonych graczy, tak należy cały czas mieć Arku na uwadze, to jest po prostu element dodany. Takich rzeczy, no może poza jakimś wytrychem w postaci, nie wiem, Skyrimie, otwieranie zamków, po prostu nie masz w grach, a to jest rzecz, która się pojawiła nowa, wykorzystuje potencjał tych tak naprawdę rękawic, które mamy i jakkolwiek proste by to nie było, to nie ma jakby cię wybić z rytmu, to nie jest nagle gra logiczna, nie zrobisz z tego kolejnego portala czy, czy jakiegoś cuba.
Mhm.
Po prostu to jest dodatek do gry, który macie na chwilkę oderwać, zrelaksować od tego całego strzelania i pogoni za zombie, żeby no...
Zastanowić się nad sensem istnienia.
Nie, żeby troszeczkę się rozerwać w inny sposób, bo to mimo wszystko było dosyć przyjemne. No może pod koniec faktycznie, gdzie już ta bardziej fabuła nabierała rozpędu, to... Ale też tam było mniej tych rzeczy na, na koniec. To, to zaczynało być troszkę przeszkadzające bardziej niż, po, niż, no, niż bardziej przeszkadzające niż, niż takie bardziej bawiące.
Już dynamicznie. Niż na zatrzymanie się takie, no.
Ale na początku mi się to bardzo spodobało, bo taki dodatkowy element, czego jeszcze przedtem w grach nie widziałem, gdzie po prostu no, dostajesz nagle przed sobą wirtualną kulę i faktycznie musisz rękoma operować, jakąś zręcznością się wykazać, trochę pamięcią czasami też. Tych gierek jest łącznie chyba sześć różnych, także jeżeli chodzi jeszcze o samą walkę, w sumie to też, znaczy tak, sama inteligencja przeciwników nie jest na jakimś najwyższym poziomie, nie oszukujmy się.
Nawet nie powiedziałbym, że nie, nie jest na wysokim.
Tak, ale
Czyli jeżeli jesteś cierpliwym graczem, każdą walkę po prostu strzela, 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 okej, nie strzela, bang, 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 następny.
tak, każdy przeciwnik ma swój...
<laughs>
Tak, znaczy są takie gąbki na naboje ci przeciwnicy tak naprawdę, bo do niektórych trzeba naprawdę władować w głowę z dziesięć naboi, żeby cokolwiek mu zrobić, więc gra na tym bardziej operuje. Natomiast co jeszcze, to gra korzysta z tych starych schematów, czyli nie mamy tak, że schowaj się za osłoną, poczekaj chwilkę, aż ekran się zrobi mniej czerwony, ok, jesteś już uzdrowiony. Nie, nie. Tutaj mamy system życia mimo wszystko. Nasza główna bohaterka nie ma tego aż tak dużo. Co prawda punkty lecznicze są dość często rozsiane.
No, no i tak, plus w rękach możesz sobie w nadgarstku schować dwie pomoce.
Tak. To też jest, też jest świetny sposób tak naprawdę. Ktoś to świetnie wymyślił, że mamy te podręczne kieszenie.
Czyli bardzo fajne, że nie ma jakiegoś, me- tak, nie ma menu, że plecak nagle ci wyjeżdża do przodu i się wyłączasz z gry, tylko możesz spojrzeć na rękę, okej, tu mam strzykawkę, okej, tu mam e, glutorobaka, który mnie zaraz uleczy w stacji leczącej.
Tak, tak. Tak. Granacik. No tak.
Więc to jest rzeczywiście fajny, szybki dostęp, ale jak sobie o tym pomyślałem, tak wiesz, przez pryzmat prawdziwego życia, że nagle biorę gogle I one się mieszczą w nadgarstku i sobie tam są.
No to jest taka, wiesz, to jest ta symulacja tego, że sobie chowasz gdzieś do paska, do szybkiego dostępu jakby, nie? To jest jakaś taka symulacja, bo ta bohaterka nawet z plecakiem żadnym takim realnym chodzi, tylko amunicję tam tak naprawdę chowa, no i walutę.
Mhm. No i waluta, tak.
<laughs> Niezbędne w tej grze.
<laughs> No i przez pół gry się zastanawiasz, co ja zbieram.
Chociaż...
<laughs> To jest naprawdę, zbiera się takie krążki, tak?
Dokładnie.
Nawet nie pamiętam, jak, nie, nie, nie pamiętam, jak one się nazywają.
No może nie pół gry, ale gra nie tłumaczy od początku, o co chodzi.
Jak one się nazywają? Wygląda to jak taśma klejąca po prostu w rolce. Jak taka izolacja, nie? I zbierasz tego, zbierasz, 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 nagle w czwartym rozdziale się dowiadujesz, ej, za to mogę sobie broń na przykład ulepszyć.
Chyba już w trzecim.
Końcówka trzeciego, przełom czwartego, no to jest...
No, no, no.
W każdym razie masz za sobą dobre dwie, trzy godziny grania.
Mhm.
Zbierasz coś, co nie wiesz po co, nie wiesz dlaczego, nagle...
Ale się ładnie świeci.
<laughs> No tak, no każą zbierać, mogę wrzucić do plecaka, to wrzucam.
Wydaje mi się, że ktoś tam na początku mówił, że to się może przydać do ulepszenia, tylko tak prosto nie było powiedziane.
Wojtek, Half-Life Alyx, twoim zdaniem, w skali od jeden do dziesięciu.
Takie solidne dziewięć.
Solidne dziewięć.
Przez ból nóg.
<laughs> W moim odczuciu, jeżeli chodzi o tę gierkę, ja bym ją ocenił na takie siedem, ze względu na to, że mimo zastosowania kilku fajnych sztuczek, wciąż no, choroba lokomocyjna, czy też ogłupienie błędnika bardzo mocno dawało mi się we znaki, a jak już rozmawialiśmy, imersja jest najważniejsza, po dwóch godzinach już nie byłem w stanie grać.
Ale z jednym się musimy chyba zgodzić, że chcemy więcej takich gier.
Zdecydowanie. Gdybym dostał jeszcze jedną część Half-Life'a, pewnie zacząłbym grać jeszcze dzisiaj, być może jutro, może pojutrze i dążyłbym do tego, żeby jak najwięcej czasu spędzić w wirtualnej rzeczywistości. I wydaje mi się, że V R nie będzie tak, jak to miało miejsce z trzy D w telewizorach, zapomniany, a ta gra pokazuje i same słowa Gabena mówią o tym, że to jest właśnie kierunek i gry single player to jest to, w którą stronę powinniśmy pójść, bo tego będzie teraz coraz więcej. Mam też taką nadzieję. A wy co myślicie o Half-Life Alyx? Czy mieliście okazję zagrać? Wiem, próg wejścia jest naprawdę wysoki. Wymaga dość sprawnego komputera i gogli do wirtualnej rzeczywistości. Mimo to wciąż jest na szczycie list sprzedażowych ze Steama.
Mhm.
Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.
Trzymajcie się. Cześć.